Druhowie z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Bodzechowie na co dzień w pełnej gotowości czekają na sygnał syreny, by wyjechać na ratunek. I tak już od 100 lat. W niedzielę 23 czerwca jednostka OSP w Bodzechowie świętowała okrągły jubileusz istnienia.
Dzisiejszy dzień to niezwykłe, niezwykłe wydarzenie, które jest okazją do refleksji nad historią, tradycjami oraz znaczeniem służby, którą strażacy Ochotniczej Straży z naszej jednostki pełnią od 100 lat. Nasza Straż Pożarna powstała w 1924 roku, kiedy to grupa odważnych i zaangażowanych mieszkańców Bodzechowa postanowiła zorganizować się, by chronić naszą społeczność przed pożarami i innymi zagrożeniami. Przez te 100 lat jednostka przechodziła różne zmiany, modernizowała sprzęt, obiekt strażnicy, szkoliła kolejne pokolenia strażaków, ale zawsze jej celem było jedno – niesienie pomocy potrzebującym i ochrona mienia oraz życia mieszkańców.
Stulecie istnienia jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej to wydarzenie podniosłe dla strażaków i ich rodzin. To wydarzenie, które zapisze się również w historii gminy Bodzechów.
Oprócz tych spraw związanych z walką z podtopieniami, pożarami i tak dalej, to była też pewien patriotyzm. To 6 lat po odzyskaniu niepodległości. Tak jak czytał tutaj kolega strażak, kino, teatr, spotkania, wszelkiego rodzaju szkolenia. Także piękna inicjatywa. Ja jeszcze tak powiem, ponieważ jestem ze wsi, pracowałem w gospodarstwie i znam trochę psychikę mieszkańców wsi. Mieszkańcy dali wtedy ziemię strażakom. W tamtych czasach głód ziemi był taki, o granice było mnóstwo różnych wojen, a tu jednak dali na straż, na coś społecznego. To musiało być bardzo, bardzo potrzebne w tym czasie.
Sztandar jednostki został odznaczony złotym medalem Związku Ochotniczej Straży Pożarnej.
W podziękowaniu za wieloletnią służbę na rzecz lokalnej społeczności niesienia pomocy.
Sztandar jest czymś najważniejszym. Bez sztandaru nie ma jednostki docelowo, prawda? Także jest to też taki symbol od mieszkańców, bo to przeważnie mieszkańcy fundują ten sztandar, prawda, że jednostka zasługuje, po prostu jest wyjątkowa, jest wybitna. A natomiast odznaczenie jest najwyższym odznaczeniem, prawda, złoty znak związku i jest pierwszy raz przyznawane po 100 latach dla jednostki, także właśnie doczekaliśmy do tego momentu.
Ludzie z tamtych lat już nie żyją, sprzętu nie ma, budynek prawie inny, ale część sztandaru została. Czyli sztandar to jest coś, co łączy w danej chwili.
Coś, co łączy tamtych 100 lat temu i tych, no sztandar jest wszystkim, że tak powiem. Jest symbolem walki, ciężkiej pracy i połączenia tych wszystkich pokoleń.
Zaś druhowie za swoje poświęcenie i oddanie zostali odznaczeni medalami. Jednym z nich jest Jacek Fudalej, który w czasie niedzielnej uroczystości otrzymał złoty medal za zasługi dla pożarnictwa.
Tak jak i ja, mój brat, to samo jesteśmy strażakami. Brat pracuje jeszcze w Państwowej Straży Pożarnej oprócz tego.
Ochotnicza Straż Pożarna w Bodzechowie to współcześnie nowoczesna formacja. Jako jedyna z powiatu ostrowieckiego należy do Świętokrzyskiej Brygady Obwodowej, co oznacza, że posiadany przez nią sprzęt oraz poziom przeszkolenia druhów pozwala na wysyłanie jej na akcje poza teren powiatu i województwa.
Trzon jednostki to są strażacy Państwowej Straży Pożarnej i czynni emerytowani. Myślę, że to jest głównie siła tej jednostki.
Uroczystości na stadionie poprzedziło nabożeństwo w kościele w Bodzechowie. Z okazji jubileuszu odsłonięta została pamiątkowa tablica wmurowana w ścianę strażnicy.